Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś gramy w Bed Wars i no, mam nadzieję, że mi jakoś dobrze pójdzie nawet. Yy, no, no, widzę, że ktoś tu ma ładne kosmetyki. Może zagramy sobie z kimś najpierw. Bo jestem słaby. Yy, no. I, i ten laga mam. O, dobra, odlagowała się. No i tak, zostawcie subika, yy, najlepiej z dzwonkiem, łapę w górę, no i lecimy po sto subów. Yy, dobra. Albo najlepiej po dziesięć, najpierw po dziesięć. Lecimy po dziesięć subskrypcji. Później po pięćdziesiąt, później po sto i tak dalej, i tak dalej. Byłoby mi też miło, jakbyście zostawili lajka. Yy, no. I to są ustawienia takie, że mi itemki leżą, jakie rzucę. To jest mega fajne. Ja gram na Lunarze, jak mogliście zauważyć w moim tym, w moim lewym górnym rogu, gdy, gdy rozpoczynałem filmik. Nie wiem, czemu kupiłem kolejny miecz. Sam sobie zadaję to pytanie, jakby ktoś miał. To miał pretensje. Trzy. I lecimy. Ej, widzę, że czerwoni to nuby, bo, bo se lecą. Endstone. To jest bez sensu. Kto kupuje endstone? Jak ktoś kupuje endstone, to sorry. Ale będę, będę udawał nuba i kupię sobie bloczek. Ale lag. Jezu, co ten typ odwala? Jak ja takich rzeczy nienawidzę. Ten typ jest nubem chyba. A nie, to był inny, to był przeciwnik. Dobra, to był różowy, sorry. Ej, czy... Jezus, ale jak ten mój zginął, to by był takim nubem. Miałbym go za nuba do końca swojego życia. Albo do końca jego nędznych dni. Widać, że ci różowi są prosami najlepszymi. I niebiescy, bo jak tam patrzę, ten...
Najlepszego na początku wywalił. Dobra, nie wiem. Lecimy kolejny. No, arenkę zagrać. Sobie, y, ja, mój nick to jest Muczko dwa jeden trzy siedem. <laughs> Jakby co. Wiem, nie jesteście ślepi, ale po prostu wam i tak mówię. Y, gram na kliencie Lunar i no, no i tak się toczy moje życie Minecraft. Y, dobra. Raz, dwa, raz, dwa. Mam nadzieję, że się miniaturka spodobała, bo to jest moja pierwsza robiona przeze mnie miniaturka. Ech. Cztery minuty już trwa filmik. Siema mordo, siema mordo, siema mordo. Siema mordo, co, no co? Co ty chcesz ode mnie? Kurde, jaki ja jestem głupi. Czy kto kupuje Stone Sworda? Pewnie, pewnie już będzie miał. Dobra widzowie, zanim ja się dospeedbridge'uję do tego, to minie sto lat. No i mówiłem, nie mówiłem. Jeszcze pięć sekund będziecie musieli czekać. trzy, dwa, jeden i bum. Zaraz zamienię to na sto. Nie, jaki, jaki fajny typ. Się cieszę, ja się cieszę szczerze. Nie, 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 nie. No i co? Speed bridge. O ty kurczaku, ty! Trzymam S pięć i powinienem zrobić. Jezu, jaki lamus. O! Dwa diaksy. Pewnie, pewnie wydam to sobie na armora. Ta, na armora. Teraz będzie szedł. Miał Lunara, ta, miał Lunara, ta, ta, dużo osób tu ma Lunara, czekaj. Mój? Chyba nie ma. E, nie widzę u niego niku. Okay. No chodź tu.
O, siema mordo. Yy, dobra. Możecie zauważyć yy, tu, tutaj ten. Tu możecie zauważyć i tu zauważyć, że gram na hypie. Yy, zazwyczaj gram na Kuxcrafcie, ale zdecydowałem się, że sprawdzę, jaki jest hype. Yy, I jakoś dobrze się gra. Ten typ jest powalony, robi obudowę łóżka. Kto robi obudowę łóżka? Jezu, ludzie. Chyba tu głowę. Jezu, jaki jestem lamus. Czemu ja? Dobra, nie mam beda. Jolo, jolo. Ej, jak to się stało? Ja muszę mieć takie lagi, że nawet drewnianego sworda nie mam. Nie przyszedł mi, czekaj. Q. A duży jestem. Gold. Mieszkam coś się w pewnym momencie ten zjechała. Co ty tam mówisz? O, przyleciało. O jolo. No i co ci z tym typem? Co ty masz do tego typa? On jest po prostu lepszy. No lepszy jest po prostu. Celownik możecie sobie możecie sobie... O, rzecz. Ja pierniczę. O! Klepnął go. Brawo. I, o, i cztery diaksy zebrał. Wow. No chodź. I kiedy powrót jest umarł. Umrzeć. Tak, widzę, że mi się czasami tak laguje, że nie widać mi tego, tej skrzynki. Więc ee, nie wiem, czy, czy otworzyć, żeby ją zobaczyć, ale nie przejmujcie się tym. sześćdziesiąt sześć F P S-ów, no nie najgorzej, ale mogłoby być lepiej. Niech to nie klepnąłem. Eee, dobra, już dziewięć minut nagrywam, a nic ciekawego się praktycznie nie stało. Zaraz się zmienimy na, na te, na Skywarsy. Widzę, że może was zanudzić.
Co to jest? Co to ma być? Tam, na górze, na górze, nie widzisz? Na Hypixelu też nie działa inna rzecz, niefajna. Jaki lamus. Wow. Jezu, ten typ jeszcze idzie. Oby zginął. Ja nie, nie mam włączonego czatu, bo może wam to przeszkodzić. Mi osobiście nie przeszkadza to najbardziej, ale wam może przeszkadzać, bo większa satysfakcja jest, gdy oglądasz. No to zmieniano. Gdy grasz, ale gdy oglądasz też, no. Wow, wow, co mnie bije? Ten typ mnie bije. Ten typ mnie bije. Ten typ mnie bije. O, ale fajny dźwięk ma. Elo, mordeczko. Beda nie mamy. Beda. O, thanks. Siema. Ten typ jest powalony. Dobra, widzowie, gramy w Skywarsy. Eee... Dobra, gramy w Skywarsy, widzowie. No, yy, no dobrze, działa wszystko. Yy, Skywarsy. Give new. Eee, Skywars. Też sobie długo zagramy, bo, bo fajnie jest, według mnie. Gdy grasz duo. Dobra. I jutro yy, w następnym odcinku może sobie zagramy na Bedrocku. Yy, bo ja mam Java i Bedrocka, bo kupiłem sobie... Wow, wow, wow. Bo kupiłem sobie yy, ten... Nie pamiętam, jak to było. Kupiłem sobie ten podwójny escape. Co ja robię? Orzesz. Wrzucę jajo w nich. A, to tak działa. Ej, czy tam było? Czy to jest media?
On z kolegą se gra. Dobra, jeszcze raz, widzowie. Już dwanaście minut trwa ten odcinek. Jeszcze będzie mi go zmontować, więc to kolejne, to będzie pół godziny. A wy nie, niektórzy nie mają czasu. Ej, fajny skin. Y, to jest wchy... Dobra, za, za długi nick. Wchy im so cute. Wchy im so cute. Wchy im so cute. O, ale fajne, fajne te, fajne, yy, fajny cape. I fajne w ogóle ma typ. Yy. Dobra, wszystko jest. Chopie. Chopie. Jezu. Dobra, widzowie, y, ja wychodzę i myślę, że zakończymy zaraz ten odcinek. Dawaj. Dobra. Mm. Widzowie, to jest koniec tego odcinka. Y, Do zobaczenia w następnym. Y, Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Zostawcie suba z dzwonem, a my się widzimy na następnym odcinku. Pa, pa!